Mamy nowy event Pet Legacy, czyli takie Pet Simulator X. Zaczynamy, słuchajcie, i zobaczymy, co tutaj będzie w tym nowym evencie. E, mamy nowe światy, z tego co widzę. Jest dżungla, więc ja się udam do tej dżungli i mam nadzieję, że ten nowy update będzie e, całkiem przyjemny. Zobaczymy. Mam dziewiętnaście tysięcy monet. Ciekawe, ile będę potrzebował, żeby odblokować tu rzeczy. Jak widzicie, mamy tutaj quest, w którym e, musimy odblokować, znaleźć dziewięć jajek, żeby odblokować. Trzy jajka są w foreście, trzy jajka na plaży i trzy jajka na pustyni. Żeby, musimy je odblokować, słuchajcie. Ten portal, żeby dostać jakieś fajne przejście. Zaczynamy. A więc tak, jedno jajko będzie za tym domem drwala. Jedno już wzięliśmy, to będzie drugie jajko, słuchajcie. Tu jest domek tego drwala, więc tutaj mamy drugie jajko, z, które trzeba zebrać w foreście i teraz lecimy po trzecie. Trzecie jajko jest niedaleko, musicie się wrócić do e, tego budynku tutaj. Szkoda, że to kurka nie jeździ jeszcze szybciej to ta deska, bo to takie jest wolne, słuchajcie. No ale za ten budynek tutaj jest tu ukryte takie przejście, taka jama i będziemy mieli, słuchajcie, to kolejne jajko. Teraz na razie lecimy na plażę. Na plaży też będą jajeczka, więc zaraz wam powiem gdzie. Jedno jajko jest ukryte za tym domkiem takim. Proszę bardzo. Jest, jest. Mamy jeszcze dwa. Po trzecie jajko musimy udać się w tę stronę. To już będzie, to znaczy drugie tu na tej plaży. Jak sami zobaczycie, patrzcie, stąd widać te jajka, ten event. Jak widzicie, wlecimy tutaj i mamy to jajeczko. Proszę bardzo. Teraz czas na to ostatnie. Ostatnie jajko, które trzeba znaleźć, jeżeli chodzi o tę mapę. Pójdziemy sobie tu i proszę bardzo, jest? Jest, proszę. Cyk, mamy. To nie koniec, to nie koniec. Teraz musimy udać się na pustynię. Na pustynię i na pustyni znajdziemy gdzieś tutaj te jajka. Jedno jajko jest bardzo blisko, w tej wodzie tutaj, w tym źródełku. Drugie jajko znajdziemy tutaj, za tą górką. Proszę bardzo. I sprawdźmy teraz, czy my mamy wszystko tak jak należy. Brakuje nam tylko jednego jajka, czy nawet dwóch, słuchajcie. Trzy jajka, a trzy na pustyni, czyli ja nie znalazłem jeszcze jednego jajka na pustyni. I to ostatnie jajko będzie gdzieś tutaj i będziemy mogli odblokować sobie portal z tym ukrytym światem wielkanocnym. Więc gdzieś tutaj to powinno być, tak mi się wydaje, że tu gdzieś to jajko powinno być. Jest, udało się. Udało się go zdobyć. Proszę bardzo. Teraz przeniesiemy się do Foresta. Jak widzicie, portal jest dostępny. Czekajcie.
Ja sobie tu zrobię takiego screena. O, print screen, żeby wiedzieć o tym portalu. I lecimy. I to jest ten nasz świat, moi drodzy, wielkanocny. Patrzcie, mamy tu nowe jajka. Co to jest? Jakiś chick, siedem i pół tysiąca. Kurka wodna, mocny. Sprawdzimy, ile on bije, ten chick, słuchajcie. A, ja go nie mogę wziąć, bo ja muszę je kupić. Będziemy zbierać te jajka prawdopodobnie. To był złoty chick. <laughs> Złoty chick. I za te jajka, które uzbieramy, to jest kura. Ciekawe. Za te jajka będziemy mogli kupić prawdopodobnie, e, wiecie, te, te kapsułki, żeby mm, łapać te pety. Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak powinno być. Gdzie jest tu jakaś miejsce, gdzie ja mogę to... Patrzcie, co to jest? Jakaś statua. Defeat the Giant Moa. Co my tu mamy pokonać? A, to! Zobaczcie. Łopanie, zanim my to zniszczymy, to trochę minie. A, drogie to jest. A tam jest jakaś farma, zobaczcie. Ej, fajnie to wygląda. Jakaś farma. A tu jest ta tablica, gdzie... O, czy my możemy porozmawiać? Quest and Exclusive Easter Shop Coming Saturday. Czyli tu będą questy. Na razie mamy tylko zwierzątka do odblokowania. czterdzieści pięć, proszę, proszę bardzo. czterdzieści pięć to kosztuje. No nic, no spróbujmy sobie to zniszczyć. Tego chickena jednego. I dostaniemy jajko za czterdzieści pięć. Czy ja mogę je tutaj? Nie mogę tej kury teraz złapać. Złapmy sobie tą w takim razie. I zobaczymy, ile... dziewiętnaście tylko. Ten chicken w ogóle, ta kura dziwnie wygląda. <laughs> No ale ma dziewiętnaście. Chick. Basic. dziewiętnaście obrażeń. To jest mało, bo tę resztę moich petów naprawdę robi dużo. No nic, moi drodzy. Zaraz uda nam się zniszczyć. O, tysiąc dwieście tylko za takiego... O, kurka, to jest takie niefajne. tysiąc dwieście to jest bardzo mało za, za właśnie te, te zniszczenie tego. No ale cóż, co zrobić? Sprawdźmy sobie, ja sobie za to wykupię oczywiście wiele tych jajek. Okej, tu są nawet za pro. No nie no, wezmę basic, słuchajcie. Basic weźmiemy ile się da. No i spróbujemy połapać te pety. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tu jest jakiś hen. No dobra, moi drodzy. Do zobaczenia, trzymajcie się.